Witam wszystkich w ten piękny poniedziałek, drodzy klienci. Chciałbym poruszyć pewną kwestię. Jeżeli wybieracie się do mnie i jedziecie z daleka, naprawdę proszę Was, abyście weszli na Google, wpisali kebab u Szybkiego Biesiekierz i zobaczyli, czy jesteśmy otwarci. Bez sensu jest czasami jechać wiele kilometrów i przyjechać i zobaczyć, że nasza budka jest zamknięta. Jak wiecie, ja jestem tutaj samemu, szykuję jedzonko dla Was samemu i zawsze chciałbym, abyście przyjeżdżając do mnie otrzymywali jedzonko z moich rączek, aby zawsze była liga. Wiecie, mam swoje pasje, chcę się realizować i uważam, że życie bez pasji byłoby dla mnie nudne, a więc no czasami muszę zrobić wyjątek i muszę zamknąć. Mało tego, mamy też sezonowo otwarte na duże imprezy, a więc też czasami mamy piątek zamknięty. Jeżeli chcecie przyjechać do mnie, skosztować i zwariować, no to musicie wpaść do Biesiekierza i zobaczcie, takie roleczki są tylko u mnie w Biesiekierzu, taka liga tylko u Szybkiego. Zapraszam.